Podaruj uśmiech to kolejna akcja zorganizowana przez Radę Rodziców Szkoły Podstawowej numer dwa w Biskupcu.
I nasi uczniowie specjalnie na Wasz oddział przygotowali Wam niespodzianki. Mamy nadzieję, że będziecie zadowoleni i będziecie korzystać z naszych prezentów.
Tym razem rodzice postanowili pomóc najmłodszym pacjentom tutejszego szpitala z oddziału pediatrii i alergologii.
Akcję ogłosiliśmy drugiego grudnia dokładnie pod hasłem Podaruj uśmiech i mamy nadzieję, że udało nam się osiągnąć ten cel i dzieci z oddziału szpitalnego choć na chwilę zapomniały o swojej chorobie i ten uśmiech zagościł na ich twarzach.
W szkole zbierano gry, zabawki, przybory szkolne, artykuły plastyczne i książki. Wszystko, co mogłoby choć przez chwilę umilić dzieciom pobyt w szpitalu.
Pobyt dzieci jest w którymś momencie taki nudny. One nie mają co tu robić, nie chodzą do szkoły. W związku z tym wszelkiego rodzaju gry, książki, jakieś yy, takie zabawy planszowe yy, przydatne są, tak, bo nuda jest straszna.
Zwłaszcza w miejscu, które zwykle nie kojarzy się dzieciom zbyt sympatycznie, bo przecież szpital jest daleko od domu, czasem bez mamy i taty, z nieprzyjemnymi badaniami i zastrzykami. Prezenty bardzo spodobały się pacjentom, którzy nie zwlekali z ich rozpakowaniem i zabawą.
Dzieci po prostu mają poprawione humory, widać uśmiechy na twarzy. To jest wspaniałego coś. Umilają czas dzieciom w ten sposób. To jest super akcja.
Myśli Pani, że to się przekłada jakby na proces, nie wiem, rehabilitacji, leczenia, takie akcje?
Wydaje mi się, ta, że tak, dzieci poprawiają sobie humory. Na przykład nasza dzisiaj Gosia wstała z bólem brzucha, no widać efekty, bawi się. Jest super.
Zbiórka darów to także doskonała lekcja empatii,
Że fajnie jest pomagać i fajnie jest zobaczyć uśmiech u tej drugiej osoby na twarzy.
który w wielu przypadkach może być wsparciem dla lekarzy, lepszym niż leki.
To trzeba inny znaleźć.